Halo, halo, dzień dobry, tutaj Fundacja Bezpieczna Cyberprzestrzeń, raport Cyber Cyber, Cyber Cyber Raport, ze mną jest Cyprian Gutkowski, cześć Cyprian.
Cześć Kamilu.
A ja się nazywam Kamil Gapiński i e, cóż, dzisiaj Wam przedstawimy e, tematy, które zgromadziliśmy w ostatnim e, tygodniu w świecie cyberbezpieczeństwa, a są to następujące tematy. Sumo Logic ujawnia naruszenie bezpieczeństwa, zaleca reset kluczy A P I. Signal testuje nową funkcjonalność. Nasze numery telefonów będą ukryte. Rosyjski państwowy Sbierbank dotknięty atakiem DDoS. GitHub wesprze weryfikację błędów i podatności kodu za pomocą A I. Karta płatnicza Donalda Tuska widoczna na filmiku, który wrzucił do sieci. A I umożliwia wirtualne porwania. Ostrzeżenia z najnowszych kampanii phishingowych. Zapraszamy. Cyprian, pierwszy temat.
Tak, pierwszy temat dotyczy firmy Sumo Logic. Ja przypomnę tylko, że dlaczego też trafiło to w moje oczy i dlaczego ten artykuł przeczytałem i zdecydowałem się przedstawić. Ze względu na to, że pokazywałem Sumo Logic na naszym S C S-ie. Jeżeli ktoś oglądał nasze radio S C S-owe, to tam rzeczywiście pokazywałem gadżety Sumo, między innymi zawodnika Sumo, który był taki antystresowy, go można było fajnie ściskać. No ale żeby nie było za wesoło co do firmy Sumo Logic, to sama firma zajmuje się właśnie bezpieczeństwem i analizą danych i właśnie ujawniła naruszenie bezpieczeństwa, że włamano się na jej konto A W S, czyli Amazon Web Services. Firma wykryła te dowody w piątek trzeciego listopada. Użyto skradzionych danych uwierzytelniających, które doskonale umożliwiły dostęp do konta Sumo Logic A W S. Twierdzi, że włamanie ogólnie nie miało wpływu na jej systemy i sieci i że oczywiście dane klientów cały czas były zaszyfrowane i bezpieczne. A ja bym tu dyskutował, no ale skoro tak twierdzą i tak sprawdzili, no to być może rzeczywiście. Dodatkowo firma twierdzi, że natychmiast po wykryciu zablokowali ujawnioną infrastrukturę i ze względów ostrożności zmienili wszystkie potencjalne ujawnione dane uwierzytelniające naszej infrastruktury. To jest dokładny komunikat firmy. Natomiast co takiego zalecają klientom tak naprawdę, żeby sama klienci Sumo Logic powinni zrobić, to sama firma twierdzi, że natychmiast powinni zmienić swoje klucze dostępu do A P I.
A także jako środek zapobiegawczy powinien zresetować następujące ustawienia. Poświadczenia stron trzecich, które zostały zapisane w Sumo w celu gromadzenia danych przez hostowany moduł zbierający, czyli tak zwane poświadczenia dostępu S trzy. Poświadczenia stron trzecich, które zostały zapisane w Sumo jako część konfiguracji połączenia webhooka, no i hasła użytkowników do kont Sumo Logic. Dochodzenie cały czas trwa, dokładają wszelkich starań, aby tak naprawdę bezpiecznie można było korzystać z rozwiązań Sumo, no ale mamy do czynienia z czymś właśnie na pewno ciekawym. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, czy jeszcze do czegoś dojdziemy, czy coś śledztwo wskaże, że może gdzieś te dostępy zostały rozszerzane. Będziemy trzymać na pewno rękę na pulsie i informować, jeżeli coś więcej dowiemy się w tej sprawie, a obecnie zachęcamy do zapoznania się z całym artykułem. Linki do tego oczywiście pod naszym podcastem.
Dokładnie jest tak, jak mówisz. Chyba za dużo słuchamy podcastów anglojęzycznych, bo zarówno ja, jak i ty.
A P I.
Tak, <laughs> tak, więc oczywiście chodzi o, o, o klucze A P I. No, natomiast my powiedzieliśmy A P I, chcieliśmy, chcieli, chcieliśmy być tutaj poprawni, ultra poprawni, to nie zawsze jest um, um, dobre. Natomiast i przyjemne w słuchaniu. Natomiast teraz wracamy do, um, do firmy, której się nie da przeczytać jakby ultra poprawną angielszczyzną. Chodzi o Signala. Signal testuje nową funkcjonalność. Rozpoczęła testowanie funkcji, która pozwala użytkownikom na tworzenie publicznych nazw użytkowników, dzięki czemu będziemy mogli, o, zdradziłem coś, czyżby? Um, Też używam? No używam, polecam. Ukryć, będziemy mogli ukryć swoje numery telefonów, tak? Innowacja ta jest obecnie w fazie testów w specjalnym środowisku, jeszcze nie jest udostępniona. Tutaj Signal nad nią pracuje. Z kolei prezes tej firmy, Meredith Whittaker, zapowiedziała już wcześniej, że te prace zostaną uruchomione i tak naprawdę już powinniśmy się niedługo spodziewać tych już konkretnego efektu, tak, jakiejś aktualizacji. Natomiast użytkownicy będą wciąż potrzebowali numeru telefonu do rejestracji, do założenia konta, natomiast nie będzie konieczności udostępnienia tego numeru innym, innym osobom. Obecnie ta wersja testowa nie jest dostępna ani w App Store, ani nie jest dostępna w Google Play.
Natomiast na GitHubie w repozytorium Signala można skorzystać z kodu, który jest udostępniony i samemu sobie zbudować taką aplikację, jeżeli ktoś chce. Tutaj Signal ma dość otwarte podejście do, do swojego produktu. No i cóż, zdecydowanie tutaj jest jakby to krok no, w dobrą stronę. Tutaj te względy biznesowe, jak widzimy, nie przeważają, tylko raczej te względy prywatności, jeżeli chodzi o decyzję, jak ta aplikacja ma się rozwijać. No i wszystko to, co będzie chronić naszych danych, nasze dane, naszą prywatność, oczywiście należy tutaj jakby kibicować takim akcjom i cóż, śledźcie tę sprawę, jak nie korzystacie z Signala, no to zachęcamy i niedługo już nie będzie on konkretnie powiązany z tym numerem telefonu, przynajmniej publicznie.
No tak, zachęcamy. Tutaj Kamil może nie da się Signal przeczytać bardzo ładnie po angielsku, ale już imię pani prezes Meredith bardzo ładnie przeczytałeś po angielsku, także, znaczy przeczytałeś, wygłosiłeś po angielsku, także bardzo, bardzo ładnie. Natomiast <laughs> okej, tak, bo też tak się domyśliłem, bo imię pani prezes, imiona i nazwiska raczej czytamy.
Akurat to przeczytałem, fakt.
Ale okej, słuchajcie, bo nawiązując do tego, co Kamil powiedział, też WhatsApp wprowadza zmiany w swoim komunikatorze. No i to też będzie ciekawe. Ten, ten news, co prawda ja wyłączyłem go, z, jakoś nie wziąłem, że będę o nim mówił teraz, ale no skoro już to nawiązaliśmy, to jedno zdanie tylko, że rzeczywiście różnego rodzaju ciekawe rozwiązania wpadają, więc sobie sprawdźcie, poszukajcie, co takiego się zmieni na WhatsAppie, bo też w związku z bezpieczeństwem kilka rzeczy tam będzie wprowadzonych. Okej, no ale już wracamy do tych informacji, które z kolei weszły do dzisiejszego odcinka. To rosyjski bank, Sbierbank, został dotknięty atakiem DDoS o wartości miliona tak naprawdę roszczeń na sekundę, tak? To było,
Strasznie mi przykro.
to, to się zdarzyło, no ale właśnie jak stwierdza w komunikacie prasowym dwa tygodnie temu, to był najpotężniejsza w najnowszej historii tego ataku rozproszona odmowa usługi z atakiem jednym, jednego miliona żądań na sekundę. Uciekło mi to słowo poprzednio, ale oczywiście R P S to są żądania na sekundę, tak to przynajmniej tłumaczymy w przypadku DDoSa. Oczywiście Sbierbank jest taką w większości państwową firmą, która świadczy usługi finansowe i bankowe dla największych graczy w Rosji. Jest to największy bank taki stricte rządowo-rosyjski. Jedna trzecia wszystkich aktywów kraju tam się znajdują. Oczywiście stanął w obliczu ataku na Ukrainę, w, stał się międzynarodowe blokady i sankcje na niego spadły. Wielokrotnie był też celem haktywistów. No i tutaj mieliśmy do czynienia właśnie z takim atakiem.
Jest to atak największy, jakiego doświadczyli do tej pory. Jak sami mówią, bardzo ciężko było im się z niego podnieść. No, ale powiedzmy sobie szczerze, że no, szału to nie robi, bo przypomnę, że to jest jeden milion, jeden milion tych żądań na sekundę. No, a na przykład pod koniec sierpnia Amazon wykrył atak, który był sto pięćdziesiąt pięć milionów, czyli sto pięćdziesiąt pięć razy większy. Cloudflare to, Cloudflare to było dwieście jeden milionów, a chociażby sam Google poradził sobie z atakiem, który osiągnął trzysta dziewięćdziesiąt osiem milionów, więc trzysta dziewięćdziesiąt osiem razy większy, jeżeli chodzi o atak na Sbierbank. Natomiast już w maju Sbierbank ogłosił, że stał się takim celem bezprecedensowych ataków hakerów. Są to masowe fale, które uderzają w bank. Bank teraz powiedział, że udało się to także no, odeprzeć ten atak, natomiast strona padła. Botnet, który atakował, składał się z około dwudziestu siedmiu tysięcy zainfekowanych urządzeń. Sam bank twierdzi, że no na chwilę musiał usunąć swoją stronę po to, żeby przywrócić ją tylko w podstawowej wersji, gdzie znajdował się komunikat dla klientów, że za utrudnienia przepraszamy, no i oby jak najwięcej tych utrudnień dla klientów Sbierbanku.
Partnerem strategicznym podcastu Cyber Cyber jest ComCERT S A, lider na polskim rynku cyberbezpieczeństwa. Sprawdź nas na w w w kropka comcert kropka p l.
Tak, tak patrzę na nasz skrypt dzisiejszy, no to zdecydowanie podzieliliśmy się tak, że ja dzisiaj mówię o jakichś innowacjach w zakresie cyberbezpieczeństwa, chociaż nie do końca, o czym na końcu się przekonamy, a ty właśnie tutaj zająłeś się zagrożeniami. No więc kontynuując tutaj nasz podcast, chcę powiedzieć coś o GitHubie, no znanej platformie do hostowania, do robienia repozytorium kodu. GitHub należy do Microsoftu. GitHub ogłosił publiczną wersję próbną trzech funkcji, które mają właśnie wspomagać zarządzanie cyberbezpieczeństwem i one będą wykorzystywały sztuczną inteligencję. To się będzie działało w ramach takiego czegoś jak GitHub Advanced Security. To będzie dostępne dla klientów GitHub Enterprise, czyli właśnie tych no, płatnych wersji oraz wersji cloudowych. I co to ma dać? To ma dać między innymi poprawę jakości kodu, a tak naprawdę jeszcze jest jedna opcja tutaj dostępna, tak zwany moduł Dependabot, będzie dostępny również dla publicznych repozytoriów. Więc oto tutaj tak naprawdę już technicznie, o czym mówimy, będzie możliwość automatycznego naprawiania błędów, tak zwany autofix, A I będzie generował poprawki dla alertów w kodzie, w JavaScript, w TypeScriptie, w tak zwanych pull requestach. No i będzie to pozwalało na bieżąco programistom natychmiast tak naprawdę reagować na problemy. Dodatkowo platforma będzie wykorzystywać zaawansowane modele językowe do identyfikacji wycieków haseł i tutaj, znaczy oni już to robią, ale tak naprawdę to będzie jeszcze jakby wzmocniona ta ochrona. Zapowiadają, że będzie mniejsza ilość, jakby mniejsza liczba fałszywych alarmów, jeśli chodzi o te wycieki, o te ślady wyciek, wycieków w, w kodzie, bo to obecnie już się znajduje w ograniczonej publicznie becie tego rozwiązania. Cóż dalej? GitHub będzie wykorzystywał również A I do ułatwienia tworzenia niestandardowych wzorców do wykrywania tajemnic firmowych, tajemnic przedsiębiorstw. Zaktualizowany dashboard bezpieczeństwa zapewni menadżerom dostęp do analizy alertów i generalnie do takiego lepszego scope'u, do krajobrazu zagrożeń i będzie też pokazywał właśnie, jak te cyberbezpieczeństwo, no od strony oczywiście tego, co jest już, co organizacja robi na samym GitHubie, tak, czyli kodu, um, wygląda. Także GitHub ogłosił zaawansowane modele językowe, żeby będzie wykorzystał do identyfikacji błędów, debugowania kodu i innych zadaniach. Także tak jak widzimy, no, cyberbezpieczeństwo wchodzi jakby z całą siłą w, no, w te, w ten, do tej platformy, jest rozwijany, no i też ta sztuczna inteligencja, która będzie identyfikować błędy w kodzie. No cóż, jest to, mam tutaj takie, no oczywiście przemyślenie, przemyślenia, na jakiej zasadzie oczywiście to będzie się odbywać, czy z, z jakimś taką poszanowaniem prywatności tego kodu, gdzie będzie się przetwarzać ta informacja, która jest pisana przez deweloperów, biorąc pod uwagę to, jak są w ogóle tworzone modele te sztucznej inteligencji. Tutaj mam takie, może nie wątpliwości, ale rozważania, ale z drugiej strony jest to na pewno plus, że no bo jak wiemy, dużo luk, znaczy dużo incydentów cyberbezpieczeństwa bierze się z luk, z podatności, gdzieś tam także podatności takich stricte technicznych, jeśli chodzi no, o, o kod źródłowy. Więc tutaj na pewno jest to krok w dobrą stronę, by to oprogramowanie było po prostu bezpieczniejsze. Oprogramowanie jest robione dzisiaj na szeroką skalę, masową skalę, ilości błędów i takiego kodu, który jest niedoskonały, no, dzisiaj jest istotnym problemem dla wdrażania nowych rozwiązań.
No tak, to, to, to też ciekawe, zobaczymy, jak to się będzie rozwijał w ogóle cały ten sektor też w oparciu właśnie o sztuczną inteligencję. Czy to, czy to rzeczywiście też jest sztuczna inteligencja, czy tylko ten machine learning, zobaczymy. Zobaczymy to wszystko w przyszłości. Ta przyszłość strasznie szybko do nas zmierza. Ale okej, ja teraz o tym zagrożeniu, rzeczywiście mówię o zagrożeniach, więc teraz zagrożenie dotyczące tego, co podaje Niebezpiecznik. Niebezpiecznik informuje, że pan były premier, być może przyszły premier Donald Tusk wrzucił na swój profil na Facebooku filmik z wizyty w tej pizzerii w Jagodnie, gdzie, która ufundowała pizzę dla najdłuższej kolejki stojącej, przynajmniej najdłużej stojącej kolejki. No i widać na tym filmiku moment płatności kartą, której dokonuje pan były premier Donald Tusk. Jeżeli ktoś przegląda ten film klatka po klatce, widać, że płaci kartą Wizy, która jest wystawiona przez znany bank. No i teraz można się w sumie dowiedzieć tak naprawdę dużo więcej o tej karcie. Te numery są łatwe do identyfikacji. Można dość prosto dojść do tego, w jaki sposób, jakie one są i tak naprawdę czy to w ogóle karta pana premiera, to inna sprawa, ale, ale rzeczywiście, rzeczywiście można do tego spróbować dotrzeć poprzez analizę tego filmu. Więc cóż teraz należy zrobić? No, dobra zasada dobrej higieny, należałoby kartę zablokować i wymienić, no ale zobaczymy, czy tak pan premier zrobi. Ja bym chyba rzeczywiście tak zrobił, bo jednak pan premier jest znaną osobą, a jeżeli pojawiła się taka informacja, że można to uzyskać, to na pewno wiele osób postara się o to, aby to zdobyć. Oczywiście nie widać tam C V C, C V V dwa, więc tych zabezpieczeń jeszcze karty, dodatkowych numerków. No ale nie zawsze jest to potrzebne. Czasami zdarza się przy, przy różnego rodzaju sklepach internetowych, platformach, czasami nie są potrzebne te numery, ponieważ sama karta obsługuje to poprzez tak jakby to już podpięcie i nie, nie będzie tego, tego, tego wymagać. Co ciekawe, jest to teraz dość znane, są, znaczy pojawiło się na topie te dawanie numerów własnych kart kredytowych, bo to samo zrobił młody, utalentowany twórca Kuba Wojewódzki, który rzeczywiście umieścił też zdjęcie ze swoją kartą, zakrywając pierwsze cyfry, przy czym była to reklama mBanku, a pierwsze cyfry są znane właśnie ze względu na to, jeżeli ktoś wie, jakiego banku to karta, to już te pierwsze cyfry są zupełnie znane, więc to dokładnie ten, ten, ten sam błąd popełnił. Niektórzy twierdzą, że zrobił to po prostu, żeby upra- usprawnić rozliczenia tej firmy, którą ma z Januszem Palikotem i tam wielu wierzycieli się domaga, więc, więc to po prostu takie wyjście naprzeciw swoim wierzycielom po to, żeby łatwiej mogli odzyskać pieniądze, ale oczywiście sobie teraz dworujemy i żartujemy. Natomiast rzeczywiście trzeba uważać, jeżeli zwłaszcza jesteśmy celebrytami i chcemy pokazać, jacy to jesteśmy ludcy i że używamy też kart, tak jak większość społeczeństwa, no to uważajmy, jakie zdjęcia sobie robimy, gdzie robimy i jak postępujemy z naszymi kartami tak aby ten, te numery kart nie były widoczne, bo może nas spotkać przykra niespodzianka.
Tak, w ogóle nie trzymajmy ich na widoku najlepiej, tak. Nawet jak się nimi posługujemy, to jakoś tak zawsze pamiętajmy, że no, w dzisiejszym świecie wszędzie są kamery.
Ja zawsze klikam z portfela, wiesz, ja jakoś tak sobie rozłożyłem te karty, że, że udaje mi się to robić z portfela klikając, że one się nie blokują.
Każdy może nam zrobić zdjęcie. To jest dobry pomysł. Przenosimy się za ocean. Za ocean niby za ocean, chociaż e, chodzi o konferencję, która odbyła się w Europie. Chodzi o Black Hat Europe. Black Hat to konferencja amerykańska, ale akurat tutaj um, reflektuje się, no i e, aż tak daleko nie musimy. Chodzi w każdym razie o to, że badacze z Trend Micro podczas tej konferencji pokazali jakby ciekawy przypadek, który daje dużo do wyobraźni, um, jeśli chodzi o, o cyberzagrożenia i także właśnie sztuczną inteligencję. No i tutaj w tym przypadku, które zostało nazwane, które zostało nazwane wirtualnym porwaniem, przestępcy wykorzystali właśnie kombinację takich zagrożeń związanych z tradycyjnym cyber, dane zebrane z mediów społecznościowych, dark webu oraz oprogramowania do klonowania głosu, które jest właśnie oparte na jakieś modele sztucznej inteligencji, w celu przekonania skutecznie potencjalnych ofiar, że mają do czynienia z porwaniem. No i tutaj podczas tej konferencji podano przykład użytkowniczki z Arizony, która otrzymała telefon od fałszywych porywaczy. Oni zażądali od niej miliona dolarów okupu, twierdząc, że mają jej córkę, że ją porwali po prostu. Głos córki był jednak wcześniej nagrany za pomocą emulatora, emulatora głosu sztucznej inteligencji. No i cóż, potrafili ci przestępcy skutecznie zidentyfikować cel, tak, że to zamożna rodzina. Ustalili za pomocą oczywiście jakichś takich tradycyjnych metod śledzenia, pewnie także mediów społecznościowych i tak dalej, najbardziej odpowiedni moment na atak. Zakładam, że wtedy, kiedy po prostu trudno było się z tą córką połączyć, skomunikować, a nie było jej w pobliżu, no i zdobyć te dane głosowe, tak? To jest nie takie trudne, jeżeli na przykład ktoś operuje w mediach społecznościowych. Nawet, no cóż, my, ja i Cyprian, tutaj przecież mamy podcast i jest to pokaźny materiał do, do przetwarzania pod kątem właśnie tego typu incydentów. Nie zachęcamy, nie zachęcamy, ale no cóż, żyjemy w takim świecie. No i właśnie ci cyberprzestępcy no, puścili to nagranie głosowe, Otworzyli je przez telefon, prawdopodobnie w ogóle z drugiego końca świata. Tak naprawdę nie jest istotne, jak ta sprawa się tam zakończyła, ponieważ no, jest to taki incydent tak naprawdę istotny z punktu widzenia tego, jak te technologie cyberbezpieczeństwa i sztucznej inteligencji się przenikają. Technologie, no, techniki ataku. Zakładam, że niedługo też właśnie cała matryca technik i taktyk z bazy wiedzy Mitra, tak, do której tak często się odwołujemy, także będzie jakby zasilona właśnie takimi technikami, które gdzieś tam operują na metodach A I. No i coraz trudniej będzie z tym walczyć, tak? No, jeżeli dostajemy taką, taki komunikat, jeżeli słyszymy głos bliskiej osoby, no to nawet jeżeli jesteśmy racjonalnymi osobami, doświadczonymi i trudno nas nabrać, no to reagujemy zupełnie inaczej, tak jak nam podpowiadają emocje. No i na pewno w pierwszym momencie nie przyjdzie nam do głowy, żeby sprawdzać jakby wiarygodność tego głosu, tak? Skoro słyszymy głos swojego dziecka na przykład. To są takie rzeczy oparte na socjotechnice, tylko po prostu rozwinięte do takiego już poziomu oszustwa, gdzie naprawdę trzeba mieć bardzo wysoką świadomość. I dlatego przestępcy dalej będą właśnie pewnie korzystać z tych dla jednych dobrodziejstw, dla innych właśnie no, takich właśnie zagrożeń. Będą pokonywać bariery kulturowe, językowe, korzystać z, nawet z czatu G P T. No i cóż, będzie to im pomagało przeprowadzać kolejne przestępstwa.
No tak, z falą deepfake'ów na pewno też się będziemy musieli zmierzyć. Ja ciągle nie mam pomysłu, jak z tym walczyć, tak samo jak z tym takim spoofingiem, jak to wygląda. No ale właśnie i o tym też jest mowa w kolejnym moim materiale, ponieważ chcę wam powiedzieć na temat ostatnich tak naprawdę ostrzeżeń kampanii phishingowych, które się dzieją w Polsce. Jedną z takich kampanii jest um, uwaga na telefony od Straży Granicznej. Powiem wam tylko ciekawostkę, że tak naprawdę na jednym naszym spotkaniu statusowym przy różnych projektach, które prowadzimy wspólnie w bezpieczeństwie, do jednego z naszych kolegów zadzwoniła właśnie Straż Graniczna, mówiąc, że zostawił jakąś paczkę gdzieś na lotnisku i tak dalej. No, on się klasycznie rozłączył, czując, że to scam i nie ma z tym wspólnego. A co ciekawe, te, te numery telefonów wykonywane są właśnie z bardzo podobnego numeru telefonu do naszego, różnią się o jedną cyferkę. Zresztą on też od razu powiedział nam, kurczę, odebrałem, bo to mój numer telefonu praktycznie był i nie wiedziałem, co się dzieje i dopiero po sprawdzeniu, że jedna numerka, jeden numer telefonu był właśnie inny. I rzeczywiście tam Straż Graniczna teoretycznie dzwoni do was, abyście odebrali paczkę, wciskając cyferkę jeden. Jak wciśniecie tę cyferkę jeden, to przechodzicie tam już do płatnych połączeń, do wielu innych rzeczy, które mogą się zdarzyć.
Także, także uważajcie na Straż Graniczną. To nie jest Straż Graniczna, która mm, informuje was, że zostawiliście paczkę, tym bardziej, że ja na przykład nigdzie za granicą ostatnio nie byłem, więc byłoby mnie ciężko na to nabrać, ale rzeczywiście możemy, możemy zostać bardzo szybko oszukani. Jest to jedna z kampanii phishingowych, które trwają obecnie. Drugą taką kampanią jest klasyczna kampania wymierzona na Pocztę Polską, gdzie informują o odbiorze paczki, oczywiście z dziwnym adresem, w który należy kliknąć, podać swoje dane, dopłacić jakąś kwotę, która pozwoli, że ta paczka oczywiście dotrze. No i jeszcze mamy tam sytuację taką, że osoby w to klikające oczywiście mogą stracić swoje, swoje dostępy, a ostatnią taką informacją jest oszustwo, oczywiście też dość znane, o którym ostrzega C E R T Polska. To jest kampania wymierzona w klientów Netflixa, rzekomy brak możliwości autoryzacji płatności, który będzie prowadził do zawieszenia konta. Nie jest to nic nowego, ale po prostu w chwili obecnej w Polsce obowiązuje, więc jeżeli nie macie dostępu do różnego rodzaju platform C T I, które ostrzegają Was przed tymi zagrożeniami, które obecnie występują w sieci, w tej świadomości sytuacyjnej, no to zapamiętajcie, możecie przesłać na przykład swoim pracownikom czy komuś, że takie trzy kampanie obecnie hulają w polskiej sieci i należy przed nimi uważać lub ewentualnie możecie skorzystać z rozwiązań jakichś sieci C T I, które będą Wam dostarczały informacje na temat zagrożeń, które, które obecnie występują. I to chyba wszystko, co na dziś przygotowaliśmy, Kamilu.
To wszystko. Życzymy Wam smacznej kawusi, czy tam herbatki.
Jeżeli słuchacie nas przy kawusi, bo może to być, że właśnie to jest dwudziesta druga i kładziecie się do łóżek spać, ale nie wiem, czy noc spędzona z nami jest tą najlepszą, która może was spotkać.
Myślę, że są ciekawsze formy spędzania wieczoru, chociaż, no cóż, nie obraziłbym się.
No, to sam wieczór tak. Okej, nie wnikam już dalej.
Dziękujemy za to, że byliście z nami. Zapraszamy na kolejne odcinki naszego podcastu Cyber Cyber Raport oraz do naszych podcastów procesowych i technicznych. A za mikrofonem Kamil Gapiński i Cyprian Gutkowski. Cześć!
Cześć.